Tam. Zbliżają się wybory prezydenckie, więc wielu pewnie będzie chciało na nie iść i coś zmienić. To, że to nie jest najlepszy pomysł na zmianę, to temat na inny materiał. W tym powiem, dlaczego nie należy głosować na jednego z kandydatów, a mianowicie na kandydata, który według wielu jest najlepszym kandydatem wolnościowym, a mianowicie Krzysztof Bosak. No cóż, postać nasuwa wiele skojarzeń, ale raczej nie są to skojarzenia wolnościowe, bo przede wszystkim od zawsze jest to nacjonalista, a nacjonalizm w parze z wolnością nie idzie. Wolność jest ideą indywidualistyczną. Każdy człowiek powinien być wolny, więc powinien działać zgodnie ze swoim uznaniem. Oczywiście jednak wią- wolność wiąże się z odpowiedzialnością, a zatem każdy ten człowiek musi ponosić konsekwencje swoich działań. Nacjonalizm zaś jest ideą kolektywistyczną. I w ramach kolektywizmu tak naprawdę jednostki wszystkie, będące częścią składową tego kolektywu, są traktowane jako jedność i one są bardzo często, niektóre z nich, poświęcane dla dobra kolektywu. Także wolność pewnych będzie ograniczona dla dobrobytu innych. Także to już jest sprzeczne z wolnością. Ale przejdźmy do konkretów. Albo jeszcze wspomnę o tym, że Bosak istotnie nawołuje do obniżki podatków. Tylko że to właśnie uzna się, że to jest większa wolność dla nas. Tylko że nawet gdy nacjonalista mówi coś o wolności, to robi to zawsze instrumentalnie. Dla niego wolność nie jest celem, jak na przykład dla mnie, czy libertarianina, lecz dla niego dobrem jest, znaczy celem jest dobro narodu. To jest dla niego najważniejsze. I jeżeli w danym wypadku dla niego e, najlepszą drogą do tego dobrobytu wydaje się być wolność, to istotnie ta wolność zostanie nieco zwiększona. W momencie jednak, w którym wolność przestanie być e, najlepszą drogą do dobrobytu narodu, to ona zostanie ograniczana. Tak więc to nie jest wolnościowiec, to jest człowiek, który traktuje wolność instrumentalnie. Więc nie jest to kandydat wolnościowy. A teraz przejdźmy do konkretów. Tak więc to jest człowiek, który boi się multikulti i chce je rugować. Tak więc na przykład pewnego dnia Przechodził sobie ulicą i dostrzegł Hindusów rozwożących jedzenie i uznał, że to wymaga debaty i to trzeba przedyskutować, bo czy my chcemy naprawdę żyć wygodniej tylko i wyłącznie dlatego, żeby właśnie mieć trochę więcej wygody za cenę multikulti? No cóż, niektórzy widocznie chcą i niektórym widocznie nie przeszkadza to, że ludzie innych narodowości czy innych ras mm, pomagają nam i świadczą nam pewne usługi. Jeżeli jemu to przeszkadza, to ma problem, nie ma prawa zmuszać innych do akceptowania jego punktu widzenia. Inną sprawą, a mianowicie tutaj, jeżeli chodzi o wolność i odpowiedzialność wiążącą się z właśnie wolnością, jest to, że on chce ratować czy wypłacać odszkodowania rolnikom, bo rolnictwo jest fundamentem gospodarki i niezależności i bez silnego rolnictwa nie będziemy niezależni i będziemy słabym państwem. No cóż, państwo powinno być słabe, bo gdy jest słabe, to mnie pasożytuje, ale to tak na marginesie. Najważniejsze jest to, że dlaczego ja mam płacić rolnikom, dlatego że byli nierozważni i nie zabezpieczyli się na wypadek suszy. Oni, pracując w dany sposób, muszą brać pod uwagę konsekwencje i pewne wypadki, które mogą się zdarzyć. W momencie, w którym nie wzięli tego pod uwagę, to muszą za to zapłacić. Ja nie widzę powodów, dla którego ja musiałem za to płacić. I zanim ktoś powie, a wtedy nie będziesz miał jedzenia, kupię od kogoś innego, na przykład z zagranicy, jeżeli tamtejsi rolnicy byli mądrzejsi i zabezpieczyli się na wypadek suszy. Ja nie zamierzam płacić za głupotę tutejszych rolników. Tak samo jak nie zamierzam płacić więcej za produkty polskich producentów, tylko właśnie dlatego, że to jest polskie, a Krzysztof Bosak zamierza narzucić po prostu ochronne cła, żeby rozwijać przemysł. A co mnie obchodzi polski przemysł? Mnie obchodzi to, żebym kupił tanio i dobrze. Ja nie zamierzam finansować kiepskiego producenta, który wyprodukuje coś kiepskiej jakości i drogo, tylko właśnie dlatego, że to jest polskie. Co mnie to obchodzi? Jeżeli chce zarobić, to musi się do tego przyłożyć. On nie może liczyć na to, że on zarobi na Polakach, bo Polacy to jego naród i dlatego on się będzie zrzekał własnego dobrobytu na rzecz jego hmm, zarobku. Przecież to jest idiotyzm. Dodatkowo należy jeszcze tutaj wspomnieć o jego poglądzie na pięćset plus.
Otóż jego zdanie tu jest podzielone. Hmm. No cóż, każdy wolnościowiec powinien od razu powiedzieć, że pięćset plus jest złe i nie zważywszy, nie zważać na to, że inni ludzie, no cóż, poczują się dotknięci. Jeżeli tego nie, nie zrobi niby wolnościowiec, to nie jest wolnościowcem, jest po prostu kłamcą i potencjalnym złodziejem, czy raczej niepotencjalnym, bo już jest politykiem, więc jest złodziejem. Ech, także no, Bosak twierdzi, że lepsze są ulgi. Hmm. No cóż, ulżyć należy wszystkim. Należy podatki obniżyć wszystkim, nie tylko tym, którzy mają dzieci. Bo ja nie zamierzam ponosić większych kosztów dlatego, że ktoś będzie ponosił mniejsze. Skoro wszyscy się składamy na państwo, bo niestety jesteśmy do tego zmuszani, to jeżeli ktoś będzie płacił mniej, to żeby utrzymać ten standard państwa, którego Bosak nie chce ograniczać, przynajmniej nie w zbyt dużym stopniu, to ja będę musiał płacić więcej, bo ktoś będzie płacił mniej. Tak więc dlaczego ludzie, którzy mają dzieci, mają być w pozycji lepszej niż ja, który na przykład ich nie mam, ponieważ jako człowiek mądrzejszy, rozważniejszy planuję je, no cóż, robić, jeżeli już w ogóle, to dopiero wtedy, kiedy będzie mnie na to stać i kiedy będę mógł bez żadnego problemu i uszczerbku na swoim majątku wychować dzieci w odpowiednich warunkach. Bo dlaczego ludzie, którzy nie wykazali się taką rozwagą, mają mieć lepiej moim kosztem? Dlaczego oni nie będą ponosić konsekwencji swoich działań? Jesteśmy za wolnością czy nie? Tak więc to kolejny powód, dla którego na Bosaka nie należy głosować. Innym jest to, chociażby, jeżeli ktoś już jest konfederatą i nie przestanie być konfederatą, to no cóż, czy na pewno podoba wam się kierunek, w którym zmierza Konfederacja? Czyli przejmowanie jakby struktur Konfederacji przez nacjonalistów? Albo jesteśmy wolnościowcami, albo jesteśmy nacjonalistami. Więc jeżeli e, Konfederacja wyłania na kandydata na prezydenta nacjonalistę, to chyba nie jest tam zbyt dobrze. I należy pokazać Konfederacji, jeżeli już jesteśmy e, zwolennikami Konfederacji, że nie opowiemy się za człowiekiem, który nie reprezentuje naszych poglądów. No, chyba że Konfederacja faktycznie jest po prostu zlepkiem nacjonalizmu i łżeliberalizmu. Oczywiście nie mam tutaj na myśli tego na wzór amerykański, tylko po prostu konserwatywnego niby liberalizmu Korwina, który ogranicza się po prostu tylko do gospodarki. Tak więc jeżeli istotnie taka jest Konfederacja, no to każdy wolnościowiec powinien po prostu ją zignorować i życzyć jej jak najszybszej śmierci, ponieważ ten twór tylko ją się ośmiesza wolność i nasze ideały. Tak więc to chyba wszystko w tym materiale. Dziękuję za uwagę i nie głosujcie na Bosaka, bo to nie jest dobry wybór.